I to dzieje się w naszym kraju, który doznał tyle szkód, tak wiele ucierpiał podczas hitlerowskiej, nazistowskiej okupacji. Apeluję do wszystkich ludzi dobrej woli, a w szczególności do młodzieży. Bądźcie uczuleni na wszelkie przejawy nietolerancji, niechęci do różniących się czy to kolorem skóry, wyznaniem, czy też orientacją seksualną. W dzisiejszym cyfrowym świecie tak trudno jest odróżnić prawdziwe intencje od konsekwentnej polityki. Do chęci zdobycia popularności, potrzeby zaistnienia od zamierzonej i konsekwentnej polityki. Powtarzam, bądźcie uważni i czujni. My, ocaleni, wiemy, że konsekwencją bycia obcym jest czynne prześladowanie, czego następstwo odczuliśmy my, ocaleni, na własnej skórze. I to radykalnie bardzo. Bierzmy więc na serio to, co głoszą wrogowie demokracji. Oni naprawdę chcą wprowadzić w czyn, co głoszą. Te hasła, które propagują, o ile im się uda dojść do władzy. Unikajmy błędu z lat trzydziestych, kiedy nie wierzono niemieckim nazistom, lekceważono ich zamiary stworzenia państwa wolnego od Żydów, Romów, ludzi o odmiennych poglądach i chorych uznanych za niezdolnych do życia, niewartych życia. Proszę o zwielokrotnienie wysiłków w przeciwdziałaniu poglądom, których skutki ludobójstwo dzisiaj tutaj upamiętniamy. Współczesna wiedza o naszym dziedzictwie D N A udowadnia, że istnieje tylko jedyna rasa ludzi, Homo sapiens. Tak więc teoria rasizmu, podstawowe założenie nazistowskiej ideologii, jest fałszywa, niezgodna z rzeczywistością. Zapewniam was, że gdy jako ginekolog wykonuję operację, to jaki by nie był kolor skóry, tkanki podskórne są identyczne u każdej osoby.
Astronomowie zapewniają nas, że takich układów słonecznych, galaktyk jak nasza, są tryliony w wszechświecie, w kosmosie. Nasz globus jest więc tylko małym pyłkiem w wszechświecie. I na tym pyłku, czy to nie jest absurd, aby mieszkańców na tym pyłku w kosmosie dzielić na tysiące ugrupowań, organizacji, które niestety tak często zwalczają się nawzajem. Co roku w parlamentach toczą się długie dyskusje o ograniczeniach, oszczędnościach, poza jednym wydatkiem na zbrojenie. Wielkie sumy się na to przeznacza. A pokojowe współżycie narodów nie kosztowałoby ani centa. Ile by to można było dobrego stworzyć za te wydatki. Pragnę podziękować i wyrazić moje uznanie kierownictwu oraz wszystkim współpracownikom Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau za ich niestrudzoną działalność mającą na celu zachowanie pamięci o ofiarach nazistowskiej ideologii oraz zwalczanie uprzedzeń i wrogości wobec innych. Dopuścić, aby pamięć o milionach niewinnych ofiar uległa zapomnieniu, byłoby równoznaczne z ich wtórnym pozbawieniem ich życia. Obchody rocznicy wyzwolenia Auschwitz stanowią i przypomnienie o nieludzkim traktowaniu ludzi i ostrzeżenie przed coraz głośniejszym ruchem radykalnej i antydemokratycznej prawicy. Bardzo proszę zgromadzonych, aby wstali i chwilą ciszy uczcili pamięć ofiar zwyrodniałego niemieckiego nacjonalizmu. Dziękuję.